Dodaj te cztery produkty do kawy, a Twoje ciało na pewno Ci podziękuje. Pierwszy z nich to imbir. Rozgrzewa, przyspiesza metabolizm, zmniejsza stany zapalne, pomaga na trawienie i nudności. A drugi z nich to cynamon. Zmniejsza poziom cukru we krwi, działa antyoksydacyjnie oraz poprawia wrażliwość insulinową, no i smakuje obłędnie. Trzeci produkt to kurkuma. Działa bardzo mocno przeciwzapalnie, wspiera stawy, odporność oraz wątrobę. A ostatni ze składników to pieprz. Przede wszystkim zwiększa wchłanianie kurkuminy zawartej w kurkumie, to dzięki niej zawdzięcza działanie przeciwzapalne. Poza tym przyspiesza metabolizm oraz rozgrzewa, tak samo jak imbir. Te wszystkie składniki wraz z kawą całościowo wesprą Twój organizm. Dodatkowo będzie Cię wspierać w walce ze zbędną tkanką tłuszczową. Cynamon, połowa płaskiej łyżeczki. Imbir, tak samo jak cynamon. Kurkuma, jedna płaska łyżeczka lub połowa. I szczypta czarnego pieprzu. Obserwuj, jeśli chcesz więcej takich treści.